Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale z Mineplaya i tak. Sobie tak wchodzę na serwa, patrzę, Skyblock otwarty i nagle nie mogę wejść, bo jest full. A że jest full, czytałem na informacjach też, jest tylko otwarty na razie dla testów. Coś widziałem, żeby nie wywalało. Tak jak wczoraj, jak wczoraj widzieliście, bo ja to nagrywam y, o czternastej. No po, po prostu po filmie, jak weszedł wam y, dziewiątego, jak wczoraj wam wyszedł film, to ja po prostu po nim nagrywam to z czterdzieści minut może. Skyblock jest otwarty, ja zawsze nagrywam jeden dzień przed, to ja nie wiem, co będzie jutro, co będzie pojutrze. Dlatego nie wiedziałem, że już tak szybko będzie serwer odpalony, znaczy Skyblock. Ale na razie nie jest dla wszystkich odpalony, tylko jest sto ludzi może wejść, sto ludzi. To nie będzie cały materiał na razie, tylko chciałem wam powiedzieć, że Skyblock jest odpalony, ale nie wiadomo, co będzie potem, dlatego sobie zrobimy tak, że teraz nagramy troszeczkę to i potem, potem, potem nagramy po prostu dalszą część tego tak wieczorem sobie i zobaczymy, czy będzie dalej serwer otwarty, czy nie. Znaczy, chodzi o Skyblocka, czy będzie otwarty, dlatego ja nie nagrywam to w tym samym dniu, co wypuszczam, tylko po prostu jeden dzień przed, albo nieraz dwa dni przed, ale jak informację mam, to jeden dzień przed. Przynajmniej nagrywam, żeby było. Dlatego trzeba czekać, nie wejdzie się na serwa. Nie ma co nawet próbować, bo... O, o! Jednak wszedłem na serwa. <laughs> Fajnie. U mnie sto osób jest, ale też, bo ja mam... Wy macie problem może z wejściem, ale ja mam rangę, dlatego mogę wejść. Chyba jeszcze spawnu nie ma. Coś, bo czemu nie... O, jest spawn. Nie, wszystko jest, widzę. Wszystko jest, nawet. To fajnie. Ja już widziałem ten spawn. A tak, bo ja już tu byłem. Ja już grałem przecież. Bo był otwarty Skyblock przez jeden dzień. I grałem dlatego. Sobie wchodziłem. I tak, tak, tak. Gamesy, no dobrze. Popatrzymy się potem, zobaczymy, jak to dalej będzie. Ten sobie, ten, ten se kupił tego unicorn. Popatrzymy, co będzie potem. Ja na razie się z wami będę żegnał. Będę się żegnał, ale to tylko na, dla was jest parę sekund. Dla mnie parę godzin, bo wieczorem wa-, nagram wam dal-, dalszą część tego. Zobaczymy, jak to będzie. Czy Skyblock będzie trwał dalej, czy wyłączą go jeszcze do, do sprawdzenia, bo wywala. Słyszałem, że coś tam bugi, coś tam i po prostu będą testowali.
I tak, no to dobrze. No to do potem. Cześć, witam was. Już dwudziesta. Jest, tak już mówiłem, że nagram troszeczkę później dalszą część tego odcinka. No bo, no bo chciałem sprawdzić, czy nie wywali Skyblocka do tego czasu. I nie wywaliło do tego czasu Skyblocka. Skyblock już jest otwarty, możecie sobie przyjść, pograć. Jest tylko ciężko z wejściem, bo jak jest sto osób, to tam jakaś whitelista się pokazuje, jakieś rzeczy, no ale... Ale ten... Będziecie mogli wejść jak trochę poczekajcie i wtedy wejdziecie. Poczekajcie sobie też. Ogólnie da się już wejść, już można grać, jak już widzicie. Ja już jestem na Skyblocku mineplay, już sobie gram. I tak, odcineczki będą z tego również, nie będzie tylko o tej aktualizacji, koniec, będą odcinki. I tak. Ogólnie ja to sobie mam z, z kimś, jakby ktoś chciał pomóc, to może pomóc, ale ale nie dodajemy na razie nikogo do wyspy, na razie tak to zostaje, jak teraz jest. I tak. No fajnie, że już działa, już możecie pograć, już się nie będziecie też pytać, kiedy będzie Skyblock i tak dalej. Jak będą jakieś nowe aktualizacje, informacje, to wam powiem. No i fajnie będzie. O, coś tu widziałem. Aha, nie, to jest podpis. Zostawimy. No. Na dniach będzie też e, jakiś skyblock z tego. Coś się porobi. Najwyżej. I no i tak, survival będzie. Wszystko będzie. Tylko jeszcze chwilę. Może jeszcze jutro zobaczymy. Jak nic się nie zmieni, to jutro już będzie jakieś inne, a jakby coś się zmieniło na, na serwie mineplay, to po prostu będzie coś z miniplaya jeszcze. To się zobaczy. I tak, no dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Nawet nie wiem, ile tamten mm, część trwała, ale pewnie też nie za dużo. Kurde. No jeszcze sobie przy okazji. Albo może tego nie będę marnował. Weźmiemy sobie normalne. Zabudujemy to. I sobie skończymy odcineczek dzisiaj, bo no bo, no bo dzisiaj tak, dzisiaj już nie ma nic do nowego na miniplayu. Skyblock jest, możecie grać i bawić się na Skyblocku. Może mnie znajdziecie. Albo i może nie.
I tak. No dobrze. Dobrze, dobrze. Fajnie, fajnie jest. Dobrze, że nie zacina na razie, jest sto osób. Nie wiem, czy jeszcze ma być większy slot, ale mi się wydaje, że będzie większy slot. Ale na razie to jest jakby taka testowa faza. Ale już nic się nie powinno usunąć, tylko po prostu jakby coś było, to tylko wyłączą go. Ale się nic nie usunie. To się już nie bójcie. Bo już dużo ludzi tutaj zaczęło. I tak, no dobrze. To ja się wam będę żegnał. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się już jutro, może z czegoś innego. Survivalek albo jakieś minigamesy. Zobaczymy, dobrze. I pa, no to, no to, no to, pa pa.